Nieodpowiednia gospodarka smarownicza jest przyczyną do 50% awarii maszyn, powodując utratę zdolności produkcyjnych i straty finansowe. W przemyśle zbyt długo polegano na smarowaniu opartym o harmonogram. Ten pracochłonny proces często prowadzi do nadmiernego smarowania. Ale z tym koniec. Poznaj OnTrak SmartLube, system zaprojektowany, by zdalnie określać, kiedy i ile smaru potrzebują łożyska, dając jego posiadaczowi pewność precyzyjnego smarowania z dowolnego miejsca. Oszczędzaj czas, pieniądze i smar. Poprzez ciągły monitoring poziomu ultradźwięków generowanych przez tarcie w łożysku system OnTrak SmartLube określa potrzeby smarownicze oraz kontroluje stan łożysk 24/7. Powiadomi Cię, gdy potrzebne jest smarowanie oraz dozuje odpowiednią dawkę smaru, przywracając optymalny poziom tarcia. Tak, to prawda. Smarowanie łożysk stało się o wiele prostsze i efektywniejsze. Ze SmartLube możesz mieć pełną kontrolę nad procesem poprzez znajomość kluczowych wskaźników takich jak pozostała ilość smaru, ilość smaru podanego do łożyska i okres pomiędzy kolejnymi cyklami smarowania. Nadszedł czas, aby przemyśleć obecne procesy smarowania łożysk i mieć je pod całkowitą kontrolą dzięki zdalnemu systemowi optymalnego smarowania łożysk OnTrak SmartLube.